When everything is white, glimmering silver white, and stillness fills the night, it's Christmas.
Witajcie, kochani, w kolejnym dniu. Dzisiaj jest taki daily vlog, zabiorę Was w swój dzień. Dzisiaj to jest ten dzień, kiedy jadę odwiedzić moją starszą panią, ale zanim tam pojadę, jeszcze mam kilka spraw do załatwienia. No właśnie, <laughs> odśnieżyłam znowu auto. Mieliśmy ogromną, ogromną śnieżycę w nocy. Miałam nawet dla Was wczoraj nagrywać wieczorny Wilno, ale nie dało się po prostu wyjść z domu, bo był wiatr, śnieżyca. Tak wiało, no i tyle śniegu jest. Mam nadzieję, no widzę, drogi są ośnieżone, więc wszystko w porządku. Mam nadzieję, tutaj z parkingu też wyjadę. Jadę teraz do takiego profesjonalnego sklepu z moimi takimi rzeczami do mojej pracy, bo w pracy wszystko mamy tak jakby dane, mamy kosmetyki, lakiery, wszystko jest dostępne. Musimy tylko kupić instrumenty, jakieś piłki. No i dzisiaj jadę do tego sklepu, bo mam zamówione takie nożyczki do obcinania skórek nowe, więc jadę je zabrać. No i wtedy jadę do centrum na jakieś śniadanie, bo nic nie jadłam, a tak pomyślałam, że to fajnie by było gdzieś fajne miejsce pójść, zjeść, pospacerować, no i wtedy zakupy, no i pojadę do mojej pani, więc zabieram Was w taki dzień. Dzisiaj jeszcze będę nagrywała taki spacer po Wilnie, więc ten spacer po Wilnie będzie w kolejnym vlogu, bo od jutra 3 dni pracuję, więc kombinuję jak mogę. 2 filmy w ciągu jednego dnia. Trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. No i te filmy na pewno zrobię. Więc co? Lecimy.
A snowball in each hand. Take me away, Christmas Day. There's joy in the air, families near. We give thanks for this past year. Oh, nothing compares to the love that we share. Oh, what a bliss. A green red delight with glimmering silver white. You dazzle us all from big to small. Warm laughter and white smiles, where presents stacked in piles. Take me away, Christmas Day.
Moje nożyczki odebrane, no a ja idę. Mamy po prostu przepiękną aurę zimową. No tutaj w podwórku <laughs> jest bardzo dużo śniegu. No ale fajna pogoda. Tutaj takie właśnie stare posowieckie budynki, a z drugiej strony tutaj nowoczesny blok. Ale trudno było zaparkować, jest teraz ta godzina, wiecie, miał być poranek, tutaj taki poranny spacer, a już jest wpół do drugiej, ja nie wiem, jak ten czas tak szybko leci. Teraz po drodze nagrywałam właśnie drogę, po prostu ulicę. Dostałam kilka komentarzy, że też Was interesuje, jak te ulice wyglądają, więc dla miłośników oglądania takiej jazdy samochodem i ulic, no to nagrałam troszeczkę. No a teraz idę coś zjeść, napić się kawy, bo po prostu ledwo stoję na nogach. Tutaj ostatnio powstał taki park, nie widać, bo teraz tutaj zaśnieżone, ale tutaj jest takie źródełko. No i wiosną będzie płynęła woda tam w dół i tam znowu taki wir zrobiony, ta woda będzie tam płynęła. Po drodze tutaj jest wiele takich miejsc, gdzie można usiąść, między nami tutaj, gdzie teraz jestem. <laughs> Tutaj też jest ławka, ale niestety ona jest zaśnieżona. Wszystko tutaj właśnie pozaśnieżane po dzisiejszej wichurze śnieżnej. No ale takie bardzo sympatyczne tutaj miejsce, sympatyczne nowe bloki. No i tutaj, jeśli tutaj z lewej strony jest Muzeum Sztuki Nowoczesnej, no i dookoła tutaj są różne fajne figurki, w ogóle takie miejsce, kolejne miejsce w mieście, gdzie można będzie spędzać czas, wiadomo, nie teraz, no ale na wiosnę naprawdę tutaj będzie sympatycznie. Wzięłam na wynos karmelową kawę, no i croissanta. Takie będzie moje śniadanie i uciekam na spacer. No i co, jestem po pysznym, zwykłym takim śniadaniu. Wypita pyszna kawa, croissant. No i lecę teraz nagrywać dla Was filmik, który już widzieliście wczoraj, bo nagrywam, jak mówiłam, dwa. I widzimy się później już po nagraniu tego filmiku. Zabiorę Was w część dalszą dzisiejszego dnia. Jak na razie wszystko idzie według planu. Nagrałam dla Was vloga, a teraz jadę na zakupy i do mojej pani. Jestem już pod marketem. Dzisiaj na mnie czekają takie większe zakupy. Z moją panią zrobiliśmy taką ogromną listę, więc dzisiaj troszkę podźwigam. No i co, zabieram Was też do marketu. Może uda mi się coś tam trochę nagrać, coś Wam pokazać, jak to wygląda, bo market też jest pięknie udekorowany i jest dużo różnych takich świątecznych rzeczy, więc idziemy. Tutaj są takie Są takie dekoracje. Tutaj choineczka. Jakiś jaki fajny aniołeczek. No i talerze, dekoracje. Zaraz zobaczę, może coś też sobie znajdę. Zakupy zrobiłam. Oto mój koszyk. No i nareszcie jadę do mojej pani, bo dzisiaj jakoś tak długo z tym nagrywaniem mi poszło. Nareszcie już jedziemy do mojej pani. Tutaj moja pani mieszka obok wileńskiego lotniska i z jej okien mieszkania można obserwować lądujące i startujące samoloty. No i zobaczymy, może dzisiaj też uda się coś, może nawet Wam nagrać. Muszę zaparkować tutaj w podwórku. Zobaczcie, <laughs> jaka zimowa atmosfera. Tutaj panuje normalnie zima. Pokażę Wam, jak wyglądam z zakupami. No i uciekam. Tutaj właśnie opowiadają, że na drodze z Kowna do Wilna są ogromne korki, bo droga jest mało przyjezdna. No a tutaj pokażę Wam widoczek na lotnisko. No teraz nic nie przylatuje. No ale zimą, jak tutaj to drzewo jest łyse, to widać samoloty.
Oh, it's cold outside and I miss you now. You're not here to keep me warm on Christmas Eve.
Chciałam oddać swoją kurtkę tutaj do pralni chemicznej, no ale niestety nie mogą mi zrobić tego szybko. Kosztuje, jeśli w ciągu tygodnia mi ją wyczyszczą, kosztuje 25 euro. Jakbym chciała w ciągu 2 dni, a mi zależy, żeby w ciągu 2 dni ona była czysta, dni roboczych, czyli tylko we wtorek By mi oddali. No to 35 euro, wstrzymałam się. Można tę kurtkę też wyprać ręcznie, więc może najpierw spróbuję ręcznie, jak się nie uda, to znowu spróbuję do pralni. No i jak już jestem tutaj w centrum handlowym, chcę pójść do sklepu z ozdobami, może coś nowego mają, bo jak kupowałam ozdoby, no to były tylko z zeszłego roku, nic ciekawego nie mieli, a teraz może już coś, jakąś nową kolekcję mają, więc zabieram Was na chwilkę też jeszcze do sklepu. No i będę kończyła tego vloga, bo muszę wrócić do domu, zmontować filmik, jutro do pracy, no potrzebuję też ogarnąć dom, szczerze mówiąc nic nie robiłam, odpoczywałam, no i czeka mnie taki dość aktywny jeszcze wieczór z przygotowaniami.
It's white outside, and the
Patrzyłam na ozdoby, interesowały mnie ozdoby w kolorze białym, no ale niestety nic mnie tam jakoś tak nie oczarowało, więc nie biorę, ale za to kupiłam takie piłeczki. Odpaliłam filmik Uli Pedantuli, no i będę prała swoją kurtkę puchową sama w domu za darmo, jak to się mówi. Sprawdziłam, naprawdę mam puchową i mam kaczy puch, więc nie da rady tego jakoś normalnie w pralce wyprać. Wzięłam takie piłeczki, to są właśnie piłeczki dla psów, no ale nic, sprawdzę, czy nie farbują i zajmę się kurtką, bo przez to, że tak cały czas gdzieś tam czyszczę samochód, gdzieś tam o niego ocieram się jak chodzę i po prostu mam tak już brzydką kurtkę, tutaj rękawy i ogólnie, a bardzo ją lubię, jest taka chyba najcieplejsza moja kurtka, więc dlatego biorę piłeczki i dam Wam znać, jak one się sprawiają. No a ja uciekam do domu. Bardzo fajnie spędziłam czas z moją panią. Oglądaliśmy taki program w telewizji, gdzie trzeba było zgadywać różne, tak jak Milioner chyba, takie, żeby zgadywać słowa różne. No i rozwiązałyśmy krzyżówkę i też razem po prostu spędziliśmy troszeczkę czasu, kawka, cukierki. No i dzisiaj tak króciutko, bo bardzo szybko mi ten dzień mija. No a teraz uciekam do domu, jutro pracuję, muszę się naszykować. No i taki ten vlog będzie ze mną, taka rzeczywistość. Tutaj zobaczcie, jakie piękne gwiazdy. Będę musiała sobie taką roślinkę na święta kupić. Ostatnio jak kupiłam, to cały rok u mnie rosły, ale potem jakoś tak po roku zmarniały, zmarniały i musiałam niestety wyrzucić. No, taka roślinka jakoś jednorazowa, tak mi się wydaje. No albo jak ktoś potrafi się taką roślinką prawidłowo zaopiekować, może i wiele lat w domu być. No, tutaj będę, kochani, kończyła filmik. Życzę Wam miłego oglądania, miłego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!